Warszawskiej. Prosimy o zwracanie uwagi na plakatowy rozkład jazdy umieszczony w gablotach. Pociąg przyspieszony linii RE21 Czeremszak ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Czeremcha przez stację Mińsk Mazowiecki, Mrozy, Siedlce, Mordy Miasto wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Pociąg przyspieszony linii RE21 Czeremszak ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Czeremcha przez stację Mińsk Mazowiecki, Mrozy, Siedlce, Mordy Miasto wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.